trzydziestojednodniowy kalendarz od Maybelline. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na unboxing kolejnego kalendarza adwentowego. I tym razem jest to Maybelline, ale trzydziestojednodniowy. W końcu się e, pokazał, czekałam na niego bardzo, bo dwudziestoczterodniowy kalendarz już otworzyłam. Tutaj macie oczywiście miniaturę i link będzie w karcie, a także w przypiętym komentarzu. E, ten kalendarz kupiłam na Zalando, jeszcze miałam zniżkę minus dziesięć procent, jakaś taka akcja była, więc skorzystałam, dlaczego nie? Dlatego tyle nam wychodzi, jeżeli chodzi o ten kalendarz za jedno okienko. Także ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i otwieramy. Po zdjęciu opakowania wygląda to w ten sposób. To jest chyba mój trzeci kalendarz Maybelline właśnie trzydziestojednodniowy. Happy New Year! Mamy Get Ready for twenty twenty-six, czyli mamy być gotowi na dwa tysiące dwudziesty szósty. No i zobaczmy, jak to wygląda. O, tu Wam jeszcze pokażę. Także mamy coś tam jako podpowiedź niejako prawdopodobnie. Natomiast nie sugerujemy się, otwieramy, zobaczymy, co tutaj e, poznajdujemy. No i numer jeden. Numer jeden. Taki bardziej jest e, sylwestrowy ten kalendarz. Zazwyczaj ta trzydziestka jedynka taka jest. I mamy tutaj Lash Sensational Full Fun Effect. Taka wersja. Tej wersji chyba jeszcze nie miałam. Miałam Burgundy Brown i fajna była, podobała mi się. Mamy taką szczoteczkę, proszę bardzo, jest to czarny tusz po prostu. No i oczywiście będzie test. Także osobno przetestujemy każdy z tych kosmetyków. I jeśli chodzi o ten tusz, to najtaniej znalazłam go za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a najdrożej za pięćdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nawet teraz są w promocji, to też Wam mówiłam podczas przeglądu promocji w Rossmannie. Jak nie widzieliście jeszcze tej serii na moim kanale, to oczywiście zapraszam, bo warto. Numer dwa jest tutaj, a może nie będę odrzucać tych pudełeczek, tylko sobie ponownie włożę, wtedy nie będzie aż takiego bałaganu podczas otwierania. No i zobaczmy, coś lekkiego. O, po prostu tattoo liner. Kredka. A cóż to tak nie chce łapać ostrości. Kredka, czarna kredka żelowa, jest to Deep Onyx numer dziewięćset. I jest to żelowa kredka, więc jak lubicie na przykład Eveline Variete, no to to jest coś, coś podobnego. No i po prostu mamy czerń. Tutaj może być ewidentnie problem z ostrością, dlatego że ten kalendarz bardzo tutaj chce uwagi i widzę, że to skacze. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało, bo nic z tym po prostu nie zrobię. O, i widzicie, nawet ciężko jest tę kredkę zmyć. Już dosłownie chwilę po tym, jak zrobiłam swatcha, także będą się trzymały dobrze, jak to zazwyczaj żelowe produkty. I taką kredkę najtaniej znalazłam za piętnaście pięćdziesiąt, a najdrożej za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Gdybym się coś pomyliła, bo ja tutaj sobie spisuję te ceny, czasami mi się coś pomyli, to tutaj macie napisane wszystko prawidłowo. Numer trzy. Oj, coś leciuśkiego. O, zapychacz.
Mamy tutaj jakieś naklejki do paznokci, tak? Yy, chyba tak. O takie. Nie liczę tego. Może na dłoni. Jakieś takie mm, choinki, gwiazdeczki, jakiś jelonek. No, no, wiecie. Zapychacz po prostu. Czwórkę mamy tu. Taką dużą, ale to nie znaczy, że będzie zapełniona. Ale akurat ta jest jakaś taka ciężka. O! Garniera tu mamy. Maseczka z witaminą C. Coś, co już znamy z tych kalendarzy tegorocznych. No i szukamy piątki. Piątki może nie ma, ale widzę już, że mamy fünf. No dobrze, dobrze, dobrze. I cóż to mamy? Mm. Co to jakaś taka pomadka jest chyba? Super Stay. O. Lip Balm. Jedna rzecz, tak. No dobra. Jaki to jest odcień w ogóle? Nie mam pojęcia. To jest jakiś recharge? Refill? Co to? Nie, nie, nie mam pojęcia, słuchajcie. Mm. Hmm. Nie wiem, nie wiem, co to jest w ogóle. Hmm. Nie mam pojęcia. Tutaj jest jak balsam. Przezroczysty, ale nic tutaj nie mam napisane. Na to wychodzi, że jest to po prostu taki balsam. Super Stay dwadzieścia cztery godziny. No i da się to kupić. Co prawda na dwóch stronach tylko znalazłam. Na Flakoni najtaniej szesnaście szesnaście, a na drugiej stronie znalazłam, czyli na Amazonie, za siedemnaście trzydzieści siedem. No dobra, no niech będzie jako balsam po prostu. No i jako, że teraz szóstka i Mikołajki, to oczekuję czegoś e, super, fajnego. <laughs> Coś ciężkiego, więc jest szansa. Sunkiser. Proszę bardzo. I mamy tutaj numer zero trzy Soul Search, czyli jest to taki róż, dosyć ciemny. Nie wiem, czy to nie jest czasem ten sam, co był w poprzednim kalendarzu, więc ja sobie to sprawdzę. I nie, tamten odcień był bardziej różowy, a tutaj mamy coś takiego bardziej złotego. O, coś takiego. No ciekawie wygląda. Niech będzie. No i Sunkissery są dość nowe na rynku, także najtaniej trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, najdrożej siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. siedem, szukamy siedem. Sieben mamy tutaj coś małego. Kredka jakaś. Aha. No i to jest Lasting Drama. Wydaje mi się, że w zeszłych latach też ona była. Jest to mm, automatyczna kredka, żelowa i brązowy to jest kolor z tego co widzę. Tak, trzydzieści Brown Sugar. I z tego co pamiętam była w porządku, fajnie się rozcierała. Jeżeli ktoś używa kredki, to powinien być zadowolony. O, zobaczcie, tak wygląda słoczyk. I dziś najtaniej ten produkt znalazłam za dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, a najdrożej za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. osiem albo osiem. Mm, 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 mm. Nie widzę.
Jak wy widzicie, to piszcie w komentarzu. <laughs> um, hmm. No patrzcie, nie widzę. Ósemki totalnie nie widzę. Dziewiątkę już widzę. O jest! Duża jak nie wiem, a ja ślepa. A w okularach siedzę. <laughs> Więc... No cóż, ciężkie. O, no i to też jest produkt, który się powtarza od lat. <laughs> Tak naprawdę. Bo jest to po prostu nic innego jak płyn micelarny. Natomiast jest to produkt do zużycia. No i dzisiaj akurat znalazłam go najtaniej za szesnaście czterdzieści pięć, a najdrożej za osiemnaście siedemdziesiąt dziewięć. Takie mi oferty wyskoczyły na dzień dzisiejszy. No to z dziewiątką już nie będzie problemu, bo już widziałam, więc jest tu. <laughs> I co to my tu mamy? Lakier. No. Po prostu lakier przezroczysty z serii Fast Gel. No, przyda się, wiecie. Nawet gdzieś tam, jeżeli nam pójdzie jakieś oczko w, w rajstopach, to zawsze się gdzieś tam przyda. No i najtaniej taki produkt znalazłam za osiem dziewięćdziesiąt sześć, a najdrożej za dwadzieścia jeden siedemdziesiąt cztery. Szukamy dziesiątki. Mm, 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 mm. Ceń tutaj mamy, dobra. No taka... Taki średni w ciężkości. O! E, mamy tusz The Colossal Curl Buns. I to jest wersja After Dark. Ja miałam tę klasyczną wersję, czyli w żółtym opakowaniu i była bardzo fajna. Więc cieszę się, bo tę też z chęcią sobie przetestuję. Tutaj mamy tak delikatnie wygiętą szczotkę. No, także zobaczymy. Powinna być po prostu bardziej ciemna ta wersja. No i najtaniej ten produkt wychodzi za dwadzieścia cztery złote, najdrożej za czterdzieści dwa złote. No ale znowu pełnowymiarowy produkt. Ja pamiętam, że jakieś trzy lata temu to te tusze jak były, czy tam dwa lata temu, to były takie malutkie miniaturki, a teraz mamy pełnowymiarowe, więc no uważam, że plus. jedenaście. Mm-mm. Elf, dobra. Mamy namierzoną jedenastkę. U. No i mamy tutaj znowu coś, co już znamy z kalendarzy, czyli maseczka pod oczy, płateczki pod oczy, naraz z Garniera. I najtaniej je znalazłam za siedem złotych dziewiętnaście groszy, a najdrożej za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mamy maseczkę na twarz, pod oczy, dla mnie ok. I szukamy dwunastki. O, jest tutaj. Hops. No dobrze, dobrze, zobaczmy, co tutaj będzie. O, i to też znamy. Ta maskara to się ciągle gdzieś tam przewija. Classic Volume Express. I jest to wersja waterproof, czyli wodoodporna. No i tak się to prezentuje. Także mamy kolejny tusz. No wiadomo, w Maybelline zazwyczaj gdzieś tam sporo jest tych tuszy. No i to, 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 już, to już po prostu wiemy. I dziś najtaniej ją znalazłam za dwadzieścia złotych, a najdrożej za trzydzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. trzynaście. Hmm, hmm, hmm. O, jest. Dobra. Dosyć lekki też produkt. No i znowu mamy po prostu zwykłą czarną kredkę.
No znowu druga czarna kredka. No powiem wam, że, że słabo. To jest ta seria mm, Line Refine. I to jest odcień trzydzieści trzy Black. O, teraz zobaczycie sobie. Czyli coś, co się totalnie non-stop powtarza. No i ta kredka najtaniej wychodzi za cztery złote dwadzieścia pięć groszy, a najdrożej za trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. No, ja już bym dała tutaj minus. czternaście. Mają tyle, mm, moi drodzy, y, linerów, że mogliby dać liner. Hyper Easy przynajmniej. Um, no ale, ale nie ma. czternaście. Mm, nadal nie mogę znaleźć. No i czternastka jest tu. Ciężka. Uuu, płyn micelarny z Garniera. No, ale z drugi już, już drugi płyn micelarny. Więc tak. No niby fajnie, a nie fajnie. To, to jest miniaturka, ale da się ją kupić, bo kojarzę. I najtaniej mamy ten produkt za osiem złotych dziewiętnaście groszy, a najdrożej za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I mamy piętnastkę teraz. Eee, już się chciałam tutaj <laughs> zabierać, ale to jest dwadzieścia pięć, a nie piętnaście. Mm, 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 mm. Nie widzę. Gdzie jest Fünfzehn? Albo piętnaście po prostu. No tu zawsze jest z tym zabawa. <laughs> No i, i, i nie, nie widzę. Hmm. O, jest! Znaczy, no musi być. <laughs> Być to musi. Hops. O! I to jest Express Brow. Jest to żel do brwi. dziesięć clear. Także zobaczmy. O, po prostu taki żel do brwi. Najtaniej ten produkt znalazłam za jedenaście dwadzieścia pięć, a najdrożej za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Eee, e, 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 o, jest Zip Chain. Dobra, mamy namierzoną szesnastkę. U, chyba jakiś zapychaczyk. Made in China. O, zalotka. Do tego od razu mówię wam, że nie wliczamy. Można by było to gdzieś tam znaleźć, może. Poszeleszczę wam teraz. Zaloteczka. W porządku, może być. Ale nie doliczamy. osiemnaście. Mm, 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 mm. A chcę albo po prostu osiemnaście. <laughs> Szukamy, szukamy. dziewiętnaście widzę. A osiemnaście znowu nie widzę. Jak ósemki nie widziałam, tak osiemnastki też nie widzę. <laughs> O, jest. Eureka. Mamy, mamy to. Kredka chyba jakaś. O, konturóweczka. To ja akurat lubię tę część kalendarza, bo to się też bardzo często powtarza. No, wyostrzę się, wyostrzę się. Color Sensational, proszę bardzo, Maybelline. I mamy tutaj odcień Almond Rose. O, proszę bardzo. Mam kilka swoich ulubionych kolorów, ale nie pamiętam nazw, musiałabym spojrzeć.
Uuu, no ładny. I chyba to jest kolor, który znam, który też już w kalendarzach był. Tak mi się coś wydaje. I tutaj ten produkt najtaniej znalazłam za dziesięć osiemdziesiąt jeden, a najdrożej za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Akurat plus, no ale mnie ta ostrość irytuje, że się gubi, ale to dlatego, że ten kalendarz, widzicie, zabiera od razu, jak tylko dłoń zabiorę. No czasami tak z kalendarzami jest. dziewiętnaście. Też jakaś kredeczka. Uuu, Lasting Drama. No wyostrzę się. Mieliśmy brązową, teraz mamy odcień pięćdziesiąt Under the Sea. O, czyli niebieska. Nic innego jak niebieska. O jejku. Jups. <laughs> Upadła. No nic. O, proszę bardzo, taki bardziej granat bym powiedziała nawet. Coś takiego. I najtaniej czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, najdrożej dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia i wcale się nie zbliżamy aż tak szybko do, koń- do końca, bo jeszcze trochę mamy tutaj. I mamy tutaj Fast Gel, czyli kolejny lakier. Proszę bardzo, wyostrzony. Numer jedenaście. I tutaj podobnie jak w przypadku tego top coatu, osiem dziewięćdziesiąt sześć i najdrożej dwadzieścia jeden siedemdziesiąt cztery. O, tak. dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden mamy tu. O. Leciuśkie. No leciuśkie. Zapychaczyk? Nie mogę wyciągnąć. O, <laughs> aż wyleciało. Yy, mm, gąbeczki. Te dwie małe. Um, one były rok temu. Też nie doliczam ich. One są twarde. E, ja je przetestowałam, z tego co pamiętam, i jakaś zadowolona nie byłam. Natomiast generalnie, jak już macie, to polecam do mm, konturowania. Tak. Nie doliczamy. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa albo dwadzieścia dwa po prostu. dwadzieścia trzy widzę. Oj, jest dwadzieścia dwa. Dobrze. <laughs> Ciężkie, ciężkie. Uuu. Lifter glosik. O, to się cieszę akurat. Czyli mamy błyszczyk. Odcień zero zero trzy Moon. O, proszę bardzo, proszę bardzo, wyostrzyć się. O. No, taki fajny, bo z tego co widzę, on jest taki półprzezroczysty i bardzo błyszczący. O. Uuu, no ładnie błyszczy. Fajny. I najtaniej dziewiętnaście dwadzieścia, a najdrożej trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy za ten produkt. dwadzieścia trzy. Mm, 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 mm. O, tutaj. No, nie wiem, co tu może być. O, lipa. Coś, co jest za każdym razem, czyli yy, pilniczek. Nie doliczamy. dwadzieścia cztery jest tutaj. Trochę przewidywalny jest ten kalendarz. Chyba dwudziestoczterodniowy mi się bardziej podobał.
Ale też taki, pomimo wszystko jest podobny do tych zeszłych lat. I tu mamy Sky High, fioletową, Plum Twilight. I ja już miałam okazję ją testować, test na kanale jest. E, ona jest niby fioletowa, ale na rzęsach to powiem wam, że wcale jakaś turbo fioletowa nie jest. Ale na swatchu troszeczkę fioletu widać, tylko że no jak się położy na czarne rzęsy, no to wiecie, trochę to zanika. Ale sama Sky High jest świetna. I najtaniej dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a najdrożej pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I to akurat uważam, że bardzo fajne okienko jak na Wigilię. Teraz mamy dwudziestkę piątkę. I cóż to jest? Mm, Color Sensational. No, wyostrz się, proszę bardzo. E, mamy tutaj lip liner. Mamy tutaj lip liner, czyli mm, kredkę do ust. E, odcień siedem siedem pięć Copper Brown. To jest taka do strugania. O. Taka brązowa. I ją już ciężko znaleźć, nie jest tak łatwo. Więc najtaniej sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, najdrożej piętnaście złotych w tym momencie. E, dwadzieścia sześć. Coś ciężkiego. Kolejny lakier. Fast Gel. Bardzo podobny, zobaczcie. dwanaście. Rebel Red. A dopiero mieliśmy inną czerwień. Więc no, no lipa, lipa. No i tutaj podobnie, osiem dziewięćdziesiąt sześć albo dwadzieścia jeden siedemdziesiąt cztery. Po prostu. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem widzę, ale ja potrzebuję dwadzieścia siedem. E, o, tutaj mamy dwadzieścia siedem. Ciężkie. O, no i znowu płyn micelarny. <laughs> Tylko ta wersja olejkowa. No i ona też jest do kupienia, zaraz sprawdzę, ile kosztuje. No i najtaniej osiem osiemdziesiąt osiem, najdrożej trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i wiecie, to są produkty, które zużyjemy. Tylko że ile można, tak? Strasznie dużo tego. dwadzieścia osiem. No i znowu Lasting Drama. Tylko zielona. Kolor czterdzieści green. No i tak. To jest taka zieleń po prostu. I najtaniej czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, najdrożej dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia dziewięć. O, mamy. <laughs> I zobaczmy, co się tu kryje. Znowu kredka. O, akurat ta się cieszę. Velvet Rose sześćset trzydzieści, Color Sensational, Lip Liner. I to jest chyba, albo i nie ten odcień jednak, co był rok temu i dwa lata temu taki ładny. A nie, no ten też jest ładny. Ten też mi się podoba. No i też już ją ciężko znaleźć na polskich stronach. piętnaście złotych piętnaście groszy. E, najtaniej znalazłam. I najdrożej dwadzieścia trzy, ale to wiecie, jakiś Amazon i tak dalej. trzydzieści. Mm, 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 trzydzieści jeden jest tutaj. Eee. Hmm. Nie widzę.
Mm, mm, mm. Dobra, po kolei. O, jest. Mamy. Dobra. O matko. <laughs> Penseta. No dobra, no. Zapychacz. Nie liczymy. No i trzydzieści jeden, ostatnie okienko. No i po obrazku to chyba wiem, co tutaj będzie. No właśnie. Sky High, wersja Diamond. I ja ją też tutaj na kanale testowałam. Powiem wam, że jest niby ok, ale to jest taka błyszcząca maskara. I coś tam błyszczy, ale to nie jest aż taki y, szał, jakby mogło być. Bo on niestety troszeczkę rozpuszcza. Troszeczkę. Rozpuszcza po prostu to, co mamy pod spodem, pod spodem e, tusz. Więc to jest pewien minus. No, natomiast fajnie, że jest. O, tak to wygląda. Próbuję wam pokazać najlepiej, jak się da. Postaram wam się podlinkować ten test. Więc w przypiętym komentarzu tam macie zawsze cały full podpiętych tych testów, filmów i tak dalej, więc sprawdzajcie. O, teraz tutaj będziecie widzieć. O, o śmiesznie, bo nawet jak pisałam, <laughs> szukałam ceny, to wyszedł mi mój test w Google. <laughs> I najtaniej kosztuje dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, najdrożej pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten produkt ma coś w sobie, ale mógłby być lepszy po prostu, bardziej dopracowany, mógłby to być jeszcze bardziej intensywny efekt, ale ma coś w sobie. Z bliska to fajnie wygląda, a z daleka to już niekoniecznie widać to po prostu.
Niechcący usunęło mi się okienko z numerem szesnaście, właśnie zauważyłam w montażu, natomiast proszę bardzo, już Wam pokazuję. No i tutaj mamy Maybelline Super Stay Ink Crayon. I tak się to prezentuje. Mamy tutaj odcień, moi drodzy, dwadzieścia pięć. I on jest przepięknym takim różykiem. Bardzo mi się podoba. To jest taki zgaszony róż. Dosyć. Teraz może troszeczkę bardziej ciepło wychodzi, ale generalnie no jest bardzo, bardzo, bardzo ładny. No i się cieszę, że tutaj jest, także w teście też na pewno zobaczycie. Jestem ciekawa, ile osób już mówiło, że a nie ma szesnastki, nie ma szesnastki. Więc y, mamy na końcu tutaj szesnastkę. Także tak się to prezentuje. E, ale w cenie jest uwzględniona, dlatego że miałam ją w spisie, bo y, przygotowałam sobie spis też wcześniej większości produktów, bo widziałam z tyłu, co jest napisane, co w kalendarzu po prostu jest. Jak taka jest możliwość, to staram się wtedy sobie przygotować wcześniej takie ceny.
I tak wygląda cała zawartość. I powiem wam, że no tym razem będę hejterem. <laughs> I ta zawartość mi się za bardzo nie podoba. No niby są fajne rzeczy, ale mam trochę wrażenie, że tu trochę śmieci jest. Trochę dużo tych kredek, trochę tych zapychaczy takich. No nie wiem, ten dwudziestocześciodniowy to mi się podobał, bo tam mieliśmy produkty nowe. Dużo nowych produktów było, o tak. Bo tutaj mamy znowu te stare konturówki, nie? Których u nas już nawet cięż, ciężko znaleźć. A tam mieliśmy tę najnowszą konturówkę. Nie będę może zdradzać, bo może ktoś chce mieć mm, gdzieś tam <clears throat> niespodziankę, więc powiem tylko tyle, że tam mieliśmy po prostu więcej nowych produktów.
A tutaj, no niby są te Sky High, tutaj te nowe, Lifter Glossik i, i Sunkisser, natomiast reszta to, to już jest coś, co non stop widzimy w tym kalendarzu. No i powiem Wam, że no dwudziestoczterodniowy o wiele fajniejszy. O wiele. No tutaj trzysta dziewiętnaście złotych na Zalando. Mm, ja kupiłam dziesięć procent taniej, czyli dwieście osiemdziesiąt siedem złotych i dziesięć groszy zapłaciłam. Jak na to patrzę, to może z dwieście złotych bym to za to dała, tak jak patrzę na to. Że nie widzę, gdzie tutaj te pół tysiąca jest. No powiem Wam, że, że nie. Nie podoba mi się. Nie, wiecie, to nie jest tak, że to jest w ogóle tragedia i to jest jak H M, tak? Jak te kalendarze z H M-u, jak nie widzieliście, to zobaczcie, bo masakra. Mm, natomiast no nie ma tutaj nic, co bym powiedziała, że jest takie ekstra wow i, i, i w ogóle. Te lakiery też mogli dać dwa różne jakieś z dwóch innych parafii, że tak powiem. No, nie podoba mi się. Są plusy, ale generalnie mi się nie podoba. Biorąc pod uwagę dwudziestoczterodniowy, to dwudziestoczterodniowy jest o wiele, o wiele fajniejszy według mnie. Ale jestem ciekawa, co wy myślicie, co moi eksperci kalendarzowi o tym sądzą, więc czekam oczywiście w komentarzach. I cóż, na dziś to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!